Siema, siema wszystkim. Tutaj króle u Jabola. Akurat skończyłem robotkę i mamy długi weekend. Czwartek, piątek, sobota, niedziela. Zr- Pomieszałem wodę z zakwaszaczem. Tu mam zakwaszacz. No i co? Czas na karmienie jakieś lepsze. Tutaj już wyrzuciłem te resztówki do, do, do kur, do parnika. A teraz będziemy uzupełniać świeże. I świeżą wodę, i świeże jedzonko. Owies, jabłuszko, banan i marcheweczka. No to lecimy. Od ostatniej budy. Tam są trzy króliki, dwa belgi, samiec, samica i młody srokacz, samiec. Raczej nam to nie starczy chyba, ten owiec na wszystkich. Trzeba będzie pójść po nasypać nowe. Samcom to nie damy za dużo. Tak. Ile tych jabłuszek nam zostało, muszę zobaczyć. Bo to bardziej chcę dla, dla samic. Tych karmiących i te, co są zakocone. Musimy zobaczyć, ile tych jabłuszek jest. cztery, pięć, sześć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Czyli tak. Jedna samica dostanie dwa, druga dwa to jest cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No akurat. dwa, cztery, sześć, osiem. Uciekać! Uciekać! Nawet kury by chciały. osiem, dziesięć. Jedno jabłko zostanie, to jakiś samiec zostanie. Dobra. Lecimy dalej. Otwieramy tu klateczki. Przed chwilą, przed chwilą mały srokacz mi uciekł, ale na szczęście zdążyłem go złapać. O, zobaczcie, co tu się dzieje. Wszyscy są głodni, wszyscy. Uciekać.
Uciekać stąd. Ty też uciekaj stąd. Szybko. Niestety, tak to jest, jak są puszczone kury. Skakuj tutaj. Masz jedzenie. Tak. Jedna buda z głowy. Siano miał. Belgowi. Kumplowi. Damy. Siano ma też. Muszę tam pilnować cały czas tych tego jedzenia, bo o, jak widać, kury podchodzą. Co chwilę. Trzeba je przeganiać. No i na górę samicy. Sianko miałaś też troszkę. Dobra, cinaj. Jedna buda gotowa. O, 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 o. Muszę to zrobić ekspresowo, bo niestety. Teraz będzie parka, samiec i samica, baranek. Troszkę. Baranka dostanie. Samiczka dostanie dwa jabłuszka. Samiec dostanie banana. Koleżanki chyba lubią być nagrywane. Gdzie ona tam się ciśnie? Tu masz jedzonko. Ty też. Jak za barankami nie przepadałem, tak mi się spodobały. Tutaj o, od żony, a tu od teścia. Oczywiście ja dopuściłem, więc <laughs> kolej, taka kolej rzeczy, że małe będą moje. O, po jednym badaniu.
No niestety muszę im to już rzucić. Zamykamy te budy. Lecimy, lecimy do następnych. Tutaj sobie jedzą na spokojnie. Góry nie będę na razie otwierał, bo tamte małe są. Miejmy nadzieję, że samiec nie ucieknie. To jest tak, samica, samiec. Samiec. Jedzą na spokojnie. Góry nie będę na razie otwierał, bo tamte małe są. Miejmy nadzieję, że samiec nie ucieknie. To jest tak, samica, samiec. Samiec, samica. Samiczka dostanie dwa jabłuszka, samiec banana. Wcinaj. Wcinaj, wcinaj. Proszę zobaczyć, co tu się dzieje. Jak się częstują. Najczęściej to mam w jakimś pojemniku, no ale teraz na szybko chciałem. Dwóch się niestety pozbyłem bananów, ale to nic nie szkodzi. Dobra. Teraz do mamusi idziemy. Pewnie głodna bardzo. O! Damy jej dwa jabłuszka. Tu jeszcze dwie pietruszki są. Też jej damy. O. Przy okazji zobaczymy, jak tam u maluszków. Zamykamy, jak się nie stresują. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Następne dwie samice. Tu jedna miała pełne. Na szczęście. Następne dwa. Następne dwa. Uciekaj.
No, na niej mi zależy. Aż muszę ją złapać teraz szybko. Muszę zobaczyć ten pysk. Bo dwa dni temu miała katar. I właśnie nie wiem, czy jej to znika, czy nie znika. Zamykamy jedną. Zamykamy drugą. Lecimy dalej. Dalej to jest co? Parka termundów. Samica. Jej damy troszkę więcej. Samiec. I teraz tak. Samicy damy, bo ona ma małe. Damy jej dwa jabłuszka i bananka. Może to doniosę. Tak. Coś się z tym, coś się dzieje z tym zapnięciem tutaj. Nie umiem sobie poradzić. No i co? I damy tutaj samicy. I to mamy. O. Malutkie dzieciąteczka nasze. Tu, tu, tu. Oby były zdrowe. I się chowały. Mama będzie miała siłę, to i one będą miały siłę. Zamykamy. I zostały nam dwie klateczki. Góra srokacz, samiec, dół burgund, samiec. Chyba akurat mi się nasypało tego owsa dla wszystkich.
Jeden dostanie banana, drugi jabłuszko, bo zostało jedno. No i będzie sprzątanko. Wszystko jeszcze uzupełnimy wodę. Ty dostaniesz banana. Srokacz dostanie banana. A Burgund dostanie jabłuszko. O, wcina. Wieczorkiem uzupełnię siankiem. Proszę zobaczyć. Nic się nie dzieje, one czekają. Jakby to dla nich miało być to jedzenie. Dobra, tutaj mamy do wyrzucenia. I zostało nam uzupełnienie wody. I tak jak mówiłem wcześniej, ten termocki samiec to czasem trzy razy dziennie mu trzeba do pełna nalać. To są półlitrówki, ale trzy razy dziennie trzeba uzupełniać tą wodę jemu, bo tak pije dużo. Pierwszy taki samiec mój, co tak dużo pił wody. Uzupełnimy. Tak. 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 Ten samiec akurat mało pije. Ta samica też prawie nic wody nie pije, nie wiem czemu. Od, ale od początku, odkąd ją mam, to, to malutko jakoś pije tej wody.
Tu samczykowe do, dolejemy. I ostatni samczyk. O. Dobra. No i mamy wszystko. Wszystko, co mieliśmy zrobić. Wszystko, co mieliśmy zrobić. Widzimy się na następnym filmiku. Czyli prawdopodobnie w sobotę lub jutro. Dlatego, że tak jak mówiłem wcześniej, ja już mam wolne. Święta też będą przed nami, tak? Nie będziemy w święta sprzątać. Chciałbym konkretne sprzątanie zrobić. Za dnia. Ostatnio to za późno to wszystko robiłem. Filmik wyszedł jaki wyszedł. Czyli po ciemku wszystko, można powiedzieć. A tak zrobię to za dnia. Jak będzie, miejmy nadzieję, pogoda słoneczna. I w sobotę chciałbym też wyszczotkować króliczki, bo już mnie denerwuje ta ich długa sierść. Wszystko wypada w ręce, wszystko się klei. Także trzymajcie się, do zobaczenia jutro albo w sobotę. Na razie, do następnego.